Niedługo, nie krótko, lecz w sam raz. W lokowaniu kapitału na giełdzie ważny jest nie tylko moment wejścia i wyjścia z transakcji, no ale również to, jak długo będziemy utrzymywać w portfelu konkretne akcje. No i zresztą nie tylko akcje. Dlatego też ten odcinek będzie poświęcony tematowi horyzontu inwestycyjnego, a w szczególności takiego, który jest dla nas optymalny i najbardziej korzystny. Zaczynamy. Witam Cię w czternastym odcinku kursu Inwestora Giełdowego, którego partnerami są Giełda Papierów Wartościowych w Warszawie i Biuro Maklerskie mBanku. W tej lekcji zajmę się tematem horyzontu inwestycyjnego. Czym tak naprawdę ten horyzont inwestycyjny jest? No i najprościej mówiąc, jest to okres, na jaki jesteśmy w stanie zamrozić nasz kapitał, wykorzystując go do zawierania transakcji z wykorzystaniem różnych instrumentów finansowych, takich jak akcje, jednostki funduszy, czy chociażby obligacje korporacyjne i skarbowe. Tak więc horyzont inwestycyjny no to tak naprawdę przedział czasowy, w jakim planujemy utrzymywać naszą pozycję na rynku. Mowa na przykład o akcjach konkretnej spółki w portfelu albo na przykład obligacjach oszczędnościowych i korporacyjnych, jak już wcześniej wspomniałem. I mimo że wybór horyzontu inwestycyjnego często jest bagatelizowany, wydaje się też, że schodzi na dalszy plan, no to tak naprawdę od niego w dużej mierze będzie zależało to, za pomocą jakich instrumentów i w co konkretnie będziemy lokować nasz kapitał. No i o ile sam horyzont inwestycyjny to jest takie pojęcie, można powiedzieć, że powszechnie znane, nikomu myślę, że nie sprawia jakichś większych problemów zrozumienie, czym jest, no to o tyle ustalenie tego, kiedy mamy do czynienia z inwestowaniem, powiedzmy, że na krótki, na średni i na długi termin, no z tym jest już trochę trudniej. Zacznijmy od tego, że horyzont dla spekulanta i horyzont dla inwestora to będą dwie zupełnie inne rzeczy, dwa zupełnie różne zagadnienia. No bo spekulant ma zupełnie inne podejście do rynku niż inwestor, o czym zresztą mówiliśmy w poprzednim odcinku kursu inwestora giełdowego. Dla spekulanta krótkim horyzontem spekulacyjnym będzie otwieranie pozycji intradayowo albo day tradingowo. To są dwie, dwa określenia, które mówią nam o tym, że ktoś mm, otwiera, ogranicza się do pojedynczej sesji giełdowej, czyli otwiera transakcję na tej samej sesji, na której ją zamyka. Natomiast o średnim horyzoncie czasowym z perspektywy spekulanta można mówić już w przypadku tak zwanego swing tradingu, a on polega na utrzymywaniu transakcji dłużej niż jedną sesję, ale krócej niż kilka tygodni. Natomiast jeżeli mówimy o spekulancie, który prowadzi tak zwany trading pozycyjny, czyli utrzymuje transakcję co najmniej kilka, kilkanaście tygodni, no przynajmniej ten kwartał, dwa, tygo-, dwa miesiące, kwartał, mniej więcej tyle, no to jego horyzont spekulacyjny można już uznać spokojnie za długoterminowy. Natomiast z perspektywy inwestora, no to będzie wyglądało już zupełnie inaczej, no i tym zresztą zajmiemy się w trochę, trochę większej, w większym przybliżeniu. Dla inwestora sytuacja, w której kupuje akcje konkretnej spółki i sprzedaje je kilka godzin później na tej samej sesji handlowej, no w zasadzie jest nieakceptowalna, ponieważ inwestorzy nie zajmują się day tradingiem. Ogólnie natomiast przyjęło się, że horyzont czasowy do jednego roku to tak umownie nazywane jest to inwestowaniem krótkoterminowym. Natomiast wszystkie pozycje, które są krótsze niż trzy miesiące, no można byłoby raczej klasyfikować jako transakcje o charakterze spekulacyjnym. Natomiast inwestycje z horyzontem od roku do mniej więcej pięciu lat umownie określa się już jako transakcje, jako inwestowanie średnioterminowe. No a wszystko to, co jest powyżej pięciu lat, można już klasyfikować jako długi horyzont inwestycyjny, jako inwestowanie długoterminowego. No i oczywiście każdy z horyzontów inwestycyjnych ma swoją indywidualną specyfikę, która bezpośrednio wiąże się z poziomem ryzyka, z konkretnymi instrumentami finansowymi, które najbardziej do nich pasują, no i przede wszystkim z oczekiwaniami i z możliwościami osób, które konkretny horyzont wybierają. No bo chyba jest to oczywiste, że nie każdy horyzont inwestycyjny jest odpowiedni dla każdego, tak samo jak nie każdy instrument finansowy jest odpowiedni dla każdego uczestnika rynku. Jest maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Załóżmy, że w ciągu mm, najbliższego roku chcesz kupić mieszkanie, na które masz już odłożoną większą część potrzebnych pieniędzy, ale wciąż szukasz odpowiedniej oferty. Wiadomo, że jest to absorbujący i czasochłonny proces, raczej ciężko mm, liczyć, że stanie się to z dnia na dzień. Więc twój horyzont inwestycyjny jest bardzo krótki, no bo wynosi mniej niż rok. Co więcej, mm, ty potrzebujesz też takiej wolności, a w zasadzie płynności i możliwości przerwania takiej inwestycji w zasadzie w każdym momencie.
E, więc nie chcesz, żeby twój kapitał w tym czasie, w czasie kiedy szukasz odpowiedniej oferty na rynku nieruchomości, mm, nie chcesz, żeby twój kapitał tracił moc nabywczą, no i z powodu inflacji oczywiście, no i jednocześnie musisz zainwestować go wyłącznie w bardzo płynnych instrumentach, takich, z których da się, takich, które da się spieniężyć bardzo szybko. No i co zatem wybrać? Ogólna zasada mówi, im krótszy horyzont inwestycyjny, tym większe jest ryzyko, które wynika z tego, że narażamy się na krótkoterminową zmienność rynku. No i trudno się z tym nie zgodzić. Mając odłożony kapitał na mieszkanie, w zasadzie nie możesz sobie pozwolić na ryzyko jego pomniejszenia krótkoterminowymi transakcjami, które nawet można byłoby nazwać spekulacyjnymi. Tym bardziej nie powinieneś albo nie powinnaś mieć nierealnych oczekiwań, licząc na stopę zwrotu kilkunastu czy nawet kilkudziesięciu procent w parę miesięcy. Oczywiście technicznie taka sytuacja jest możliwa. Szczególnie wtedy, kiedy patrzysz na historyczny wykres notowań jakiejś spółki, która powiedzmy, że znajduje się w mocnym trendzie wzrostowym. Z tym, że no tutaj mamy taki mm, problem, który nazywa się efektem pewności wstecznej i ta pewność wsteczna dość mocno zagłusza fakt, że w tym samym momencie mogliśmy przecież stracić sporą część zgromadzonych oszczędności, chociażby przez kilkutygodniową korektę spadkową. I co z tego, że ta korekta trwała kilka tygodni i potem akcje tej spółki powróciły do wzrostów, skoro my za jakiś czas musieliśmy już wypłacić te pieniądze, bo znaleźliśmy ofertę konkretnego mieszkania. No i okazało się, że przez to straciliśmy kilka, kilkanaście procent. No tego jakby już nasz mózg nie widzi, za to widzimy piękny wykres, na którym możemy wskazać, tu bym kupił, tam bym sprzedał. No ale to niestety <laughs> tak pięknie nie działa. Dlatego wybierając krótki horyzont inwestycyjny powinniśmy skupiać się na najmniej zmiennych instrumentach. To mogą być obligacje oszczędnościowe, które dają nam możliwość wcześniejszego wykupu. To mogą być fundusze inwestycyjne z niskim profilem ryzyka, mogą być to też akcje spółek o relatywnie niskiej zmienności. Ale musimy pamiętać, że w przypadku tych dwóch ostatnich rozwiązań trzeba się liczyć z możliwością straty. Natomiast obligacje oszczędnościowe przyniosą najniższą stopę zwrotu, która w zasadzie nie zdoła w obecnych warunkach nie zdoła nam skompensować wpływu inflacji, ale tutaj nie musimy martwić się o ryzyko inwestycyjne jako takie. W przypadku inwestycji długoterminowych, czyli tych powiedzmy, że z horyzontem powyżej pięciu lat, możemy sobie pozwolić na bardziej ryzykowne akcje w portfelu. Możemy sobie też pozwolić na fundusze notowane na giełdzie.
ponieważ ich zmienność nie jest dla nas tak dużym czynnikiem ryzyka ze względu na to, że termin takiej pozycji dla nas jest bardzo rozciągnięty w czasie. No i to oczywiście nie oznacza, że inwestorzy długoterminowi wybierają do portfela te same rozgrzane, w cudzysłowie oczywiście, spółki, co spekulanci, o czym powinieneś, a nawet powinnaś wiedzieć z poprzedniej lekcji kursu inwestora giełdowego. Inwestując w długim terminie, możemy pozwolić sobie na na przykład na kupienie indeksu giełdowego za pośrednictwem E T F-u, kupienie oczywiście w cudzysłowie. Możemy stworzyć portfel zdrowych fundamentalnie spółek, które notują stabilne wzrosty, które wypłacają dywidendę. No i co więcej, możemy też niewielką część naszego kapitału ulokować w akcje młodszych spółek, na przykład takich, które są notowane na New Connect, czyli w alternatywnym systemie obrotu giełdy papierów wartościowych. One mają wyższą dynamikę wzrostu, ale to jest obarczone przede wszystkim dużo wyższym ryzykiem wiążącym się ze zmiennością notowań takich akcji, no i znacznie niższą płynnością niż w przypadku dużych spółek na głównym parkiecie giełdy papierów wartościowych i to też trzeba brać pod uwagę. Natomiast o samej dywersyfikacji portfela w ramach kursu inwestora giełdowego pojawi się jeszcze sporo materiałów, dlatego jeżeli jeszcze tego nie robisz, to subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, żeby żadnej lekcji nie przegapić. A co do inwestora długoterminowego, no to nie musi tak naprawdę taki ktoś, a w zasadzie nawet nie powinien moim zdaniem, codziennie sprawdzać wyniku na swoim portfelu, bo z jego perspektywy takie krótkoterminowe trendy nie mają większego znaczenia, nawet jeżeli wartość portfela spada o kilka czy o kilkanaście procent. Samo założenie horyzontu inwestycyjnego oczywiście nie będzie znaczyło, że musimy trzymać się go kurczowo, cokolwiek by się wydarzyło. Jeżeli, no załóżmy, że przesłanki, na podstawie których podjęliśmy decyzję o zakupie jakichś konkretnych akcji albo na przykład funduszy na ten i na ten indeks, jeżeli one przestały być aktualne, no to wyjście z inwestycji wcześniej niż zakładaliśmy to w ramach naszego horyzontu inwestycyjnego może okazać się dużo korzystniejsze niż trzymanie konkretnych akcji bez względu na sytuację. Dobór horyzontu inwestycyjnego to jest kwestia indywidualna, indywidualna, którą każdy uczestnik rynku powinien sobie wypracować, powinien to dobrać do swoich własnych preferencji. Natomiast czy istnieje coś takiego jak horyzont inwestycyjny, który można byłoby określić jako idealny? No i na to pytanie odpowie analityk Biura Maklerskiego mBanku Rafał Sadoch.
Istnieje coś takiego jak idealny horyzont inwestycyjny. To jest horyzont taki, w którym dany inwestor, dana osoba osiąga zyski. On może być różny w zależności o kim mówimy, w zależności od preferencji osobowych, czasu, jaki możemy poświęcić na handel, osobowości poszczególnego inwestora, bowiem jedni wolą day trading i tutaj mogą dużo czasu poświęcić na analizowanie sytuacji rynkowej, inni nie mają tak dużo wolnego czasu i w związku z tym muszą opierać swoje inwestycje bardziej o horyzont długoterminowy. Jeśli chodzi o poszczególnych inwestorów, którzy mają okazję sprawdzić się w jednym i w drugim okresie, no to przede wszystkim powinniśmy wybrać ten horyzont, który daje najlepsze rezultaty dla ich portfela i to jest najważniejszy czynnik, który powinien tutaj determinować okres, w jakim dokonujemy swoich inwestycji.
Dzięki za obejrzenie tej lekcji kursu inwestora giełdowego. Mam nadzieję, że temat był ciekawy i do czegoś Ci się przyda. Jeżeli tak, to oczywiście daj łapkę w górę i subskrybuj kanał FXMAG, o ile jeszcze tego nie robisz. My natomiast widzimy się w kolejnym odcinku naszej serii, a Ty w komentarzu daj znać, z jakiego horyzontu czasowego najczęściej korzystasz i który według Ciebie jest tym najbardziej optymalnym. Do zobaczenia. Cześć.